Cześć, tu Agnieszka i Włodek Bilińscy w kolejnym filmie z serii Z życia fotografów przyrody. Zima była taka sobie w tym roku, śnieg pojawiał się i znikał. Jedyne, czego nie brakowało, to błoto. Musieliśmy się jednak sporo nachodzić i sporo nasiedzieć, żeby w ogóle jakieś zwierzę sfotografować. Nie był to szczególnie dobry sezon dla nas. W bardziej zacienionych miejscach śnieg utrzymywał się trochę dłużej i właśnie w takim udało nam się obserwować przez chwilę tylko żubra. Na łące za stodołą filmowaliśmy szalejące stadko saren.
Zaczęliśmy też trochę używać fotopułapki. Nie wiemy, kto był atakującym. Zauważcie, że sfotografowaliśmy dwa różne podgatunki raniuszków. Jeden ma głowę całkiem białą, a drugi biało-czarną.
Zbiornik retencyjny wykopany za ciężkie pieniądze? O nie. Ten piękny krajobraz ukształtowały bobry. Całkiem za darmo. Czasami maszerując warto spojrzeć za siebie. Jeszcze parę minut wcześniej Agnieszka była na szczycie tego wzgórza i nic tam nie widziała. Ale na szczęście w samą porę się obejrzała. Zamiast śnieżycy deszcz. Ale przyznacie, że nastrój jest niesamowity.
Bieszczadzkie wiewiórki są znacznie ciemniejsze niż ich krewne z nizin. Agnieszka nie musi daleko wychodzić z domu, żeby coś się zainspirowało. W okolicy w ogóle sporo się działo. Odwiedzała nas na przykład niesamowicie umorusana samica dzięcioła. Dla kontrastu pojawiała się też prawdziwa elegantka.
Jest faktycznie na pniu. Ty masz.
Te ujęcia być może już widzieliście w naszym filmie Gronostaj jak na dłoni, ale nie mogliśmy się powstrzymać i musieliśmy je pokazać drugi raz.
Jeśli macie w domu, koło domu ogródek, to warto wystawić jakiś pojemnik, na przykład taką kastrę, żeby mieć wodę dla zwierzaków wszelakich, a przy okazji pole do świetnych obserwacji i fotografii przyrodniczej. Zobaczcie, jakie cuda przy odwilży można tu zobaczyć. Można szaleć i robić zdjęcia makro. Ja co roku spędzam w takim miejscu mnóstwo czasu, bo mnie to fascynuje.
No ale ten poranek to mi się udał. Może nie zdjęciowo, ale cóż za spotkanie. I to dla mnie pierwszy raz w Bieszczadach.
Patrzmy pod nogi. Jakże łatwo zdeptać tak delikatne i piękne kwiaty. I to już wszystko na dziś. Do następnego razu. Cześć!